A państwo co uważają o tym, że ten sygnał został przerwany?
Że komuna wraca.
Uważają państwo, że nie powinno tak być, prawda?
Nie, nie. Tu jest Polska i polski program.
To są standardy Łukaszenki, proszę pani. Oni się zachowują jak u Łukaszenki. Ale tu jest Polska, my nie na Białorusi. I nie zniszczą nas ani Solidarnością, ani telewizji, ani sądów, ani nic. Bo nie damy.
Czyli uważa pani, że społeczeństwo będzie jednak walczyć o to?
Oczywiście, oczywiście.
A dlaczego tak pani uważa?
Jest nas dużo, którzy głosowali na PiS. Jest nas prawie 8 milionów. I chcą nas podeptać, dlatego że oszustwem zdobyli władzę, łącząc się wszyscy razem przeciw jednej partii. Przecież to jest chore. To jest jedno wielkie oszustwo. Tak nie może być. Tak nie może być.
A państwo co jeszcze powiedzą na ten temat? Co państwo uważają? Czy to tak powinno wyglądać?
No tak jak pani mówi, jedno wielkie oszustwo było. Nie może tak wyglądać. Nie może tak być, żeby uzurpatorzy zebrali się, wkraczali do telewizji, zamykali. To jakiś reżim jest, komunizm wraca chyba w takim układzie.
I dlaczego pani...
Nikt nie może, nic nie ma nikt do powiedzenia.
A dlaczego pani zdecydowała się w ogóle tutaj przyjść? Co to ma pokazać?
No, żeby walczyć, żeby telewizja została. Nie mogą odbierać nam kontaktu ze światem w ogóle. To jest jedyna telewizja, która prawdę mówi i pokazuje, co jest na świecie. No. Tylko ci, co coś mają do ukrycia, to chyba się bronią tylko w ten sposób, no, że wyłączają, żeby nie oglądać tego, tych ich machlojek różnych.
A państwo tutaj z tyłu, dlaczego zdecydowali się przyjść? Okej.
Dla mnie to się od razu przypomniało 13 grudnia, gdzie ten ponury generał wystąpił i oznajmił światu, że został wprowadzony stan wojenny. Nie chcę złorzeczyć, ale myślę, że ta dzisiejsza noc, która nastąpiła,